Hejka, jestem już. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę z porównaniem dwóch książek. Oczywiście są to książki niezwiązane ze sobą, czyli em, biografia o e, policjantach, super, super, super i Dziewczyna z pociągu. Kryminał. Słuchajcie, hm, może zacznę od tej, od tej, która mi się bardzo podobała. To jest jak, tak jakby druga część, albo pierwsza tej, której czytałam, czyli Złe psy w imię zasad. Teraz mam Złe psy pod ciemnej str-, po ciemnej stronie mocy. Nadal Pat-, Patryk Vega to jest mój ulubiony pisarz w tej chwili. E, polećcie mi jakieś książki jego. Jeszcze mam jakąś tam zapisaną coś, Psy w gnieździe czy coś takiego. Nie jestem pewna. E, o, tutaj widzicie, to już tą przeczytałam. I książka kosztowała trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt. I teraz tak, jest bardzo miękka, bardzo miękka, zwyczajna miękka okładka. Mm, no kilka tutaj jest. Um, Ebris, jedz ciszej proszę. Zobaczcie, ja wiem recenzję książki. No, zobaczcie, jak ten mój pies je. Odstawił sobie miskę. Tu ściągnął dywanik i je głośno. Troszkę ciszej poproszę, Ebrisku. Słuchajcie, już wracam. Miękka okładka, y, kilka tytułów, ale tylko, o, tylko dwa. I tutaj już jest dedykacja. I od razu zaczyna się książka. Y, wstęp. Oczywiście ha, ha, ha. Wstęp bardzo, chciał być krótki, no, ale szybko się czyta, więc spoko. Y, są tytuły i są podtytuły. To są podtytuły, y, inaczej biorąc moim zdaniem na chłopski rozum, y, jako pytanie. Później odpowiada y, osoba, z którą rozmawia y, dziennikarz. Y, bardzo duża czcionka, super się czyta. Y, tak jak mówię, są pytania i są, są pytania w pogrubione odpowiedzi. Y, każda, każdy rozdział jest spokojnie strona zostawiona i następny i tak dalej. Słuchajcie, to jest książka o policjantach. O policjantach i o ich pracy. Tu się przewijają, wszystko jest identycznie jak w poprzedniej książce Złe psy w imię zasad. Więc dwadzieścia cztery godziny na dobę, życie policjantów, pytania, odpowiedzi. Wrócę do niej zawsze. Nie wiem, czy ją puszczę w świat. Chyba że ktoś będzie chciał i będzie, mm, będę wiedziała, że, że, że przyśle mi z powrotem, albo jak się spotkamy, to mi odda. W każdym razie polecam, polecam, polecam. Dziewczyna z pociągu. Hmm. Słuchajcie, jako książka, jako fabuła, jako opowieść w tej książce, spoko, książka mi się pod-, spodobała. Spodobała. Yy, dawno nie czytałam takiej fabuły, gdzie jest kilka osób i wszystkie opowiadają o, o jednym zdarzeniu. I fajnie, bo z różnej perspektywy można to zobaczyć i raczej przeczytać. I to się chwali, ale sam kryminał, przykro mi, ale już w życiu przeczytałam tyle kryminałów, że ja od razu wiedziałam, że to jest ta osoba, która zabiła. W trakcie tam coś mi się pomyliło. Za szybko czytałam może. I po prostu myślałam, że będzie, będą to dwie osoby. Tak. Hmm. No okej. Tak. Zostańmy przy tym, że fabuła jest fajna. Książka jako kryminał opowiadający. Tak niekoniecznie. Miękka okładka. trzydzieści. Jest cena? Nie ma. No nieważne. Miękka okładka. Fajnie, bo ma tą okładkę taką, że można sobie zaznaczyć. Ja przeważnie mam, ja przeważnie mam zakładkę, ale faktycznie jak ktoś nie posiada, spokojnie strony można zaznaczyć. Dziewczyna z pociągu, tytuł, tu jest to samo. Oczywiście świat książki, e, dedykacja. No i przechodzimy do sedna. Tu jest um, taki spoiler dla tych, którym się nie chce czytać, nie, nie chcą czekać do końca. Spoko. E, jeszcze tutaj jest tak fajnie napisane, krótko i zwięzłowato i na temat. Także spoko, też się chwali. No i wychodzą tytuły. E, tytułami są imiona bohaterów, które występują w tej książce. Nie mam nic do zarzucenia e, marginesom. No może troszkę dwunastka czcionka, bo tu jest chyba większa. <clears throat> Jeszcze chlebę dostałam. Nie, taka sama. Może dlatego, że to mi się lepiej czytało i dlatego myślę, że dam, dam jej dziesięć na dziesięć. Dziewczyna z pociągu, mm, dwa. To jest produkt, który kupiłam, to jest piąty produkt, który, który kupiłam przez dwa lata, polecany na YouTube. Nie sprawdził się u mnie totalnie. Także co, ja się z Wami cieplutko żegnam i do jutra. Pa, pa, kochani.